Zazwyczaj te pola trafiają w dzierżawę gdzieś po znajomości. Nie ma tak, że kurde ktoś się ogłasza z dzierżawą, tylko idzie do jakiegoś rolnika, tego zaprzyjaźnionego albo jakiegoś sąsiada, który ma pole i właśnie z nim gada, czy ten nie chce w dzierżawę. No i widzowie, ja za bardzo pól w dzierżawę nie mam jak dostać, to nie? No i mamy łąkę prawie że zrobioną. Wpadłem na ciekawy pomysł, żeby dać wam właśnie na społeczność zaraz po nagraniu. I nie wiem, jest dziesiąta trzydzieści, pościg najprawdopodobniej będzie gdzieś koło jedenastej. Zobaczymy, ile osób zagłosuje, bo teraz w piątek bardzo prawdopodobne, a nawet jestem tego przekonany w stu procentach, że kurde bela jesteście w szkole, widzowie, najprawdopodobniej. No chyba że ktoś sobie w piątki robi wolne. Ja opowiem wam pewną historię. Ja jak chodziłem sobie, no do podstawówki, no to se wolnych nie robiłem, no bo to wiadomo, rodzice e, kazali chodzić do szkoły, no to jako gówniarz to tam za bardzo nie masz nic do powiedzenia i po prostu idziesz do tej szkoły, no nie? Tak samo tam jakichś wagarów się e, nie robiło, no bo nie było za bardzo gdzie, no wiecie, na piwo z kolegami se nie wychodziłeś, jak chodziłeś do podstawówki, e, no bo byłeś dzieckiem. Później gimnazjum, no to już tak zaczynałem chodzić, może w kratkę za dużo powiedziane, ale zaczynałem chodzić systemem cztery dni w szkole, trzy dni wolnego. Najlepiej poniedziałek, wtorek szkoła, środa po prostu wolne, czwartek, piątek szkoła. No i wtedy miałem więcej czasu na nagrywanie, rozwijanie gdzieś swoich pasji, na piłkę nożną, no i najważniejsze na odpoczynek, no bo codziennie jak się rano tak wstaje, to wiecie, no to, to człowiek zmęczony. Później w technikum to już robiłem coś takiego, że zazwyczaj to tak chodziłem trzy dni do szkoły, dwa dni nie chodziłem, aby mieć te pięćdziesiąt procent frekwencji, albo się przyjeżdżało, posiedziało się trzy cztery lekcje i się jechało do domu. No, takim systemem właśnie wam mówię. No i więcej czasu miałem na gdzieś tam swoje pasje i zainteresowania. Polecam ogólnie taki system, jeżeli ktoś się dobrze uczy. Jeżeli ktoś ma słabe oceny, na przykład jedynki, dwójki, no to polecam jednak chodzić do szkoły, żebyście zdali. Ja akurat nigdy w życiu nie miałem zagrożenia, także gdzieś tam takim systemem mogłem sobie pozwolić, żeby gdzieś tam działać właśnie w tej szkole i tak sobie chodzić. College zresztą robił bardzo podobnie, także widzicie, jakie teraz mamy perspektywy na życie. Musimy nagrywać i grać w farminga. No, tyle, nie ma edukacji, to i nie ma zawodu, można powiedzieć. Nie no, widzowie, warto, warto też czasami odpocząć. Dobra, ja sobie wracam na gospodarstwo. Tam jak widzicie dosyć duża łąka skończona. Wsiadam w B M W, jadę w Lewitę. No i ruszamy na tamtą wieś w poszukiwaniu jakichś ludzi. No wiadomo, że nie będę jeździł i nie będę pod każde drzwi. Puk, puk, jest ktoś w domu? Bo ja mam ważną sprawę, chcę odnaleźć dziewczynę z wypadku. No, takie dziw-, dziwne naprawdę to by było. No ale jeżeli ktoś, kogoś zobaczymy na tej wsi, no to na pewno się zatrzymamy, podejdziemy.
Może na jakieś gospodarstwa, jeżeli kogoś będę widział, też po prostu no sobie zajadę. Tak to mniej więcej będzie, widzowie, wyglądać.